Minął już drugi miesiąc, odkąd jestem na cateringu Czystej Michy, więc chciałabym Wam troszeczkę opowiedzieć o tej diecie, ponieważ ja mam dietę specjalną HASHIMOTO, która jest specjalnie przygotowana dla osób, które zmagają się z problemami tarczycy. Być może komuś z Was się przyda ta informacja, dlatego postanowiłam tutaj troszeczkę o tym opowiedzieć. A więc po pierwsze jest to dieta ograniczona, jeżeli chodzi o warzywa kapustne, a jeżeli one występują, to tylko w odpowiedniej formie, uprzednio ugotowane, bez przykrycia. Po drugie, tutaj nie ma laktozy, glutenu oraz produktów mlecznych, bo udowodniono, że właśnie no nie jest to dla nas za dobre, jeśli chodzi o właśnie przypadłość tutaj problemy tarczycowe. To. I tutaj co mamy? Zamienniki typu właśnie napój migdałowy, czy też wegańskie sery, kasze jaglane. I chciałam Wam też przykładowo tutaj pokazać, na przykład posiłki specjalnie nie jadłam, żeby Wam pokazać. Także słuchajcie, bezmleczny deser budyniowy z pieczoną gruszką, proszę bardzo. Później mamy śniadanko, bezmleczna jaglanka mango marakuja z orzechami, też bardzo lubię, ale najbardziej to w ogóle kocham kremy, krem pomidorowy z groszkiem bezglutenowym. Także to są przykładowe jedzonka. Bardzo, bardzo Wam polecam. Jestem zadowolona, to jest w ogóle najlepsze, to jest właśnie to, że jest tak po prostu dzięki cateringowi ten czas, który zaoszczędzacie, to jest chyba najlepsze, nie? W tym wszystkim, tak podsumowując. Naprawdę super sprawa. Zajrzyjcie sobie koniecznie na stronę, bo tam też jest właśnie więcej diet. Możecie sobie obejrzeć, jakie są w tym cateringu. Bardzo Wam polecam. No i pamiętajcie, że z moim kodem rabatowym macie minus 15%. Także zachęcam Was serdecznie. Buziaki, pa!